Siemanko wszystkim, z tej strony LamBAZZ, a jest to kolejny dzień z życia wirtualnego rolnika. No jak już się domyślacie, w tym odcinku zajmiemy się koszeniem, czy tam... no koszeniem trawy ogólnie. Yy... A w następnym odcinku... No w następnym odcinku dokończymy zabawę z naszą trawą. Potrzebuję... cholera. Zmienić narzędzie. Potrzebuję tej trawy do właśnie naszych krówek, bo pisaliście, że chcecie, żebym się zajął właśnie tymi krówkami naszymi i też to uczynię. Troszeczkę, no jest tej trawy tutaj, widzicie. E, pewna osoba pytała mnie, czy będę zmieniał mapę. E, sam nie wiem, bo nie wiem, czy, czy mam tutaj dalej e, wykonywać jakieś prace i ciągnąć tą serię. E, no sam nie wiem. No ale jeszcze tutaj sporo i tak mam do pokazania tej, tych rzeczy tutaj do zrobienia i w ogóle yy, z tym karmieniem krów też sam jestem ciekaw, jak to wygląda. No i chętnie się z tym pobawię. Ale tak jak mówię, troszkę słomy już będę mieć, bo tam już jedno pole skosiłem. Teraz pora na sianko. No i powoli będziemy do tego dochodzić. No jeszcze mamy tam, mam w sumie kilka pomysłów na tutaj różne prace. A jak mi się skończą, no to nie wiem, po prostu zakończę tą serię. I, a czy będę kontynuował na innej mapie, to nie wiem sam, bo, no bo w sumie bym robił to samo, co i na tej mapie, tylko że mapa by się zmieniła. A pracy, pracy, innych prac nie wymyśliłbym przecież, no bo jak nie ma innych prac do wykonania. Także nie wiem, no jak to w ogóle będzie wyglądać. Póki co y, nagrywamy to, co mamy i No i tyle <laughs> w tym temacie. Dobra, co jeszcze bym chciał poruszyć? Eee, jak widzieliście pewnie, e, wrzuciłem, wrzuciłem filmik z Agrara. Z tego, z tej gry nie będę nagrywał. Zresztą nawet nie chcę nagrywać. Po prostu nie, jakoś nie podchodzi mi ta gra. Chciałem tylko, żebyście mogli rzucić okiem, bo, bo wiem, że spora część z was też tej gry nie lubi. W sumie nic ciekawego w tej grze nie ma. Mówię tu ag ag Agrar Symulator. Szczerze mówiąc, no w dwa tysiące trzynastym myślałem, że będzie coś innego, że to jakoś inaczej będzie rozwiązane, że, że coś się zmieni, ale nadal jest to samo badziewie, że tak powiem. Yy... I dosyć, dosyć spora ta łąka jest, powiem wam szczerze. No ale też tak mało nasza kosiarka nie, z, nie zbiera, no. W sumie spory, spory pasek zostawiamy za sobą. No, na pewno yy, no, w tym odcinku nie, nie skoszę tej, tej łąki, ale yy, no już poza odcinkiem, prawda? Yy, no i jeszcze na pewno yy, zajmę się yy, koszeniem zboża, żeby mi to nie uschło wszystko. I tak, żeby poprzeplatać troszeczkę, to w następnym odcinku nie będę się zajmował przetrząsaniem czy tam zgrabianiem tej trawy, tylko po prostu wrzucę filmik, zrobię filmik z, no, ze żniw. Tak, żeby było w miarę urozmaicone to nasze mm, życie tutaj wirtualne. No chyba że chcecie, żebym zrobił po kolei tutaj z tą trawą porządek. To jak już chcecie, no nie wiem. Będziecie mogli napisać w komentarzu. Okej, to sobie wycofam. I jeszcze o, zrobimy może z rundkę. Zobaczymy, ile tam czasu mi zostanie. Ops, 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 żeby tutaj nie zostało mi. Mogę też tak szaleć. No, spoko jest. Nie, nie zejdzie się tak długo, jak myślałem. A dzisiaj nie mam bardzo jak nagrywać i jak grać w ogóle. Więc myślę, że mm, poza odcinkiem oczywiście skończę już tam kosić tą, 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 tą łąkę. I to na dzisiaj będzie tyle, bo <clears throat> nie mam za bardzo możliwości, żeby grać. Trochę mam inne zajęcia.
Tak więc tak to jest u mnie. Co jeszcze? Co jeszcze? Niedługo rozstrzygnie się, co w zamian za Luciusa, bo Lucius się już kończy. Tam w komentarzach policzę, ile było głosów na X koma, ile było na Penumbrę. I, i, no i zaczniemy nowy projekt. Powoli. Coś, co jeszcze? Mm, mm, mm. No nie wiem. A, będzie jeszcze jeden odcinek chyba ze Slendera w najbliższym czasie. Co jeszcze może, co jeszcze będzie? Na pewno będzie y, odcinek Let's Playa z symulatora farmy. Y, no i w najbliższym czasie to chyba tyle by było. Na pewno jeszcze y, odcinki z Luciusa, z Luciusa też będą. No tam nie wiem dokładnie, ile tych odcinków zostało do ukończenia serii. Myślę, że mm, jakieś cztery, być może trzy odcinki i będzie koniec. Ja już mam film, filmy w sumie nagrane, no prócz ostatniej, ostatnich, ostatniej misji, czy, czy jakby to nazwać. No ale nie będę tutaj spoilerował, nie będę zdradzał, co tam się będzie działo w tych, w tych odcinkach. Po prostu wrzucę je i sami zobaczycie. Być może już niektórzy z was oglądali gdzie indziej let's play z Luciusa, więc no, to by było w tą deseń. Eee, co jeszcze? Co jeszcze? Nie wiem, może my, znaczy wy macie jakąś, jakąś propozycję, co, co bym mógł wykonać tutaj, mówię tutaj na tej mapie, w tym e, właśnie życiu, znaczy dniu z życia wirtualnego rolnika, coś konkretnego, bo chcieli, chcielibyście, żebym pokazał karmienników. Właśnie cały czas do tego dążę i to wam pokażę, ale może jeszcze coś oprócz tego byście chcieli zobaczyć konkretnie. Yy, więc śmiało piszcie. Ja tam staram się czytać wszystkie komentarze, chociaż na wszystkie nie odpowiadam, ale po prostu nie da, nie da rady tak odpowiedzieć każdemu. Yy, też pytacie się ciągle pod każdym yy, filmem, co to jest za mapa. Ja bodajże w pierwszym mówię to nawet w filmiku, co to za mapa. Zresztą też pod pierwszym czy pod drugim właśnie odcinku też odpowiedziałem komuś tam w komentarzu, więc nie mam siły po prostu pod każdym filmikiem i każdemu z osobna odpowiadać na to samo pytanie.
Um, dobra, no to powoli ja bym kończył już tutaj, bo mi się, widzę, zbliża czas, czas do nagrywania do końca. Yy, no i no i no i no i. No i tak jak mówiłem, na koniec przypomnę, że e, mogę w kolejnym odcinku e, zrobić żniwa lub też dokończyć e, naszą zabawę z, tutaj z tą łąką, z trawą. E, to też może zależeć od Was. Możecie mi powiedzieć, co chcecie obejrzeć w kolejnym z odcinków właśnie. I to by było na tyle. Ja się będę z wami powolutku żegnał. Znaczy powolutku, no już w sumie żegnał. E, no i zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych odcinków, nie tylko z Symulatora Farmy. Trzymajcie się, do usłyszonka, cześć.